Jestem nowy na scenie politycznej. Powinniśmy patrzeć głównie na interes narodowy. Uważam, że jeżeli ktoś jest agentem, to nie powinien chodzić po ulicach i być aresztowany. Uwielbiam gotować.
Dzień dobry, Małgorzata Kotarska-Ołdakowska, to jest program Podlaskie dwadzieścia cztery Wybory dwa tysiące dwadzieścia trzy. A gościem w naszym studiu jest dziś Krzysztof Bartosik. To kandydujący z trzeciego miejsca y, y, kandydat Konfederacji. Dzień dobry, proszę powiedzieć, dlaczego pan kandyduje i w ogóle kim pan jest, bo jest pan nowy na scenie politycznej.
Tak, dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Jestem nowy na scenie politycznej i tak naprawdę zaangażowałem się w politykę blisko dwa lata temu. Polityką się interesuję praktycznie od zawsze, natomiast przyglądałem się temu, co się dzieje w naszym kraju, czy, czy też na świecie z pozycji, można powiedzieć, wolnego komentatora czy z kanapy.
No ale jest pan biznesmenem, z tego co wiem.
Tak, prowadzę działalność gospodarczą, własną firmę od dwudziestu pięciu lat, i, ale w polityce nie byłem. Byłem, interesowałem się polityką oczywiście, natomiast od dłuższego czasu zauważyłem, jak bardzo źle dzieje się w naszym kraju. Czas tak zwanej pandemii, mam wrażenie, obnażył jeszcze więcej niedociągnięć, niegospodarności, łamania prawa, łamania konstytucji przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. No i w pewnym momencie zaczęła się zbierać we mnie jakaś chęć jednak działania, nie bycia biernym. Przyglądałem się oczywiście wszystkim tym działaniom i to one tak naprawdę popchnęły mnie do tego, że zainteresowałem się raczej czynnym takim zaangażowaniem w politykę. Łamanie konstytucji podczas pandemii, wprowadzanie wszelkich obostrzeń według praw, według, według no, nieko-, niekonstytucyjnych, czyli nieustawowo, a na zasadzie rozporządzeń, prawda? Także widziałem, co się dzieje, jak, jak zamykana jest gospodarka. Właściwie nie mieliśmy żadnych chyba do tego podstaw, a na pewno nie było debaty publicznej na ten temat. Zastanawiało mnie,
Może nie było czasu na debatę, trzeba było szybko reagować.
myślę, że, myślę, że jeżeli są takie bardzo poważne rzeczy, przynajmniej taka była su-, sugestia, to wydaje mi się, że tym bardziej powinien znale-, znaleźć się czas na debatę, na wyjaśnienie z obywatelom, co się tak naprawdę dzieje i dopuścić, dopuścić ewentualnie drugą stronę, która miała obiekcję tak naprawdę, czy, czy jest faktyczne zagrożenie i czy obostrzenia, które są wprowadzane, są adekwatne do tego zagrożenia.
Konfederacja. Dlaczego Konfederacja i to Konfederacja Korony Polskiej? Dobrze mówię?
Tak, jestem przewodniczącym Podlaskich Struktur Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna. E, Moje serce zawsze było po prawej stronie. Mam prawicowe poglądy i e, o, przyglądając się naszej polskiej scenie, naszym politykom, e, zwłaszcza w tych trudnych czasach, gdzie było trzeba pokazać charakter, e, trzeba było stanąć e, po prostu w obronie godności, wolności polskich obywateli. Grzegorz Braun w tych działaniach był niezłomny.
W takim razie przejdźmy już do zagadnień, które, o które dzisiaj chciałam Pana zapytać. Pierwszym jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo to chyba taki bardzo wiodący temat. Z jednej strony mówi się o nas, że żyjemy u Pana Boga za piecem, tutaj na Podlasiu, w Podlaskim, w województwie podlaskim. Z drugiej strony mamy sąsiada niebezpiecznego, Białoruś, mamy też bardzo blisko do Rosji, obwód królewiecki. Jak zadbać o bezpieczeństwo mieszkańców województwa podlaskiego i szerzej Polski?
Myślę, że dzisiaj, dzisiaj już na tym etapie, na tym etapie, jakim jesteśmy, jakie są zagrożenia niebezpieczeństwa, jest dosyć późno o tym rozmawiać, dlatego że polityka zagraniczna, która była prowadzona do tej pory, ona była prowadzona bardzo źle. Znaleźliśmy się w bardzo trudnym położeniu w tej chwili ze względu na złą politykę, na jakby złe kierunki, ponieważ rząd Prawa i Sprawiedliwości prowadzi politykę, można powiedzieć, jednowektorową w stronę Stanów Zjednoczonych. Uważam, że polityka powinna być właśnie wielowektorowa, powinniśmy patrzeć głównie na interes narodowy, nie, nie sympatyzować czy nie uśmiechać się wiecznie do jednej czy drugiej strony, tylko powiedzmy bardzo to wyważyć. Tym bardziej, że no, ciężar jakby udziałów, czy powiedzmy ciężar, ciężar polityki globalnej, gospodarki przenosi się w stronę Euroazji. My...
No, użył Pan takiego sformułowania na konferencji, zero wrogów wśród sąsiadów.
Tak.
Co to oznacza dla Pana w praktyce właściwie? Jak to zrobić, żeby nie mieć tych wrogów wśród sąsiadów?
No do, do, dokładnie tak jak powiedziałem, zero wrogów wśród sąsiadów. Jak to zrobić? Uważam, że powinniśmy skupić się na, na rozwoju gospodarki polskiej, bardzo mocno w to inwestować i dzisiaj mam wrażenie, że nawet to, co się dzieje w Europie czy na świecie, oczy są zwrócone na wojnę, na wojnę na Ukrainie, natomiast w otoczce tego dzieje się, tak naprawdę toczy się wojna gospodarcza i, i dzisiaj wojnę toczy się właśnie inaczej, nie przy udziale czołgów, armat. Oczywiście na Ukrainie tak to się odbywa, natomiast jest to pewien tylko kawałek tego, co się dzieje i uważam, że my jesteśmy w trakcie dużo większego konfliktu rozszerzającego się właśnie na, na działania gospodarcze, a nie powiedzmy tworzenia parasola przez jeden czy przez jedno czy drugie mocarstwo.
No ale jak to zrobić? Bo jeśli na przykład będziemy prowadzić biznesy z Niemcami, z, nie wiem, z Rosjanami, bo te, te, o tym też mówicie, no to te biznesy tak naprawdę mogą też służyć zdominowaniu nas, zdominowaniu Polski, tak? No, tak do tej pory było, prawda, wykupowanie majątku polskiego i tak dalej. Jak zrobić, żeby te, ci sąsiedzi nas nie zdominowali? Jest jakiś na to sposób?
No myślę, że jeżeli no nie, nie, nasze relacje z Niemcami nie są dużo jakby, jakby łatwiejsze niż z Rosją tak naprawdę i to też trzeba uświadomić, że bo, bo dzisiaj jakby bardzo mocno idziemy albo w jedną narrację, albo w drugą i to należy właśnie wyważyć, stanąć gdzieś po środku. Przykładem jest takim kilka lat, kiedy nie został wybudowany port komunikacyjny w porozumieniu z Chinami, na przykład w Polsce. I to jakby odniosę się do tego, podam na tym przykładzie, jak widziałbym tą politykę wielowektorową i, i żeby nasze, nasz interes narodowy był na pierwszym miejscu, ponieważ w ustawianiu naszej polskiej gospodarki powinniśmy odprowadzić, mówiąc kolokwialnie, taką, taki rodzaj pewien gry, tak? I, i jeżeli, bo niekoniecznie musielibyśmy wykorzystać tego sąsiada, ale na przykład gdyby Chiny inwestowały i kapitał chiński znalazłby się na terenie Polski, kapitał amerykański, rosyjski, turecki, jakikolwiek po prostu, no to, to w tej sytuacji każdemu by zależało prowadzić z nami interesy. Mieliby to na uwadze nasi partnerzy, że gdzieś tam obok są inne kraje, które mogą...
No właśnie, nie jesteśmy za małym graczem na taką geopolitykę szeroką.
Myślę, że nie. Myślę, że nie, dlatego że mamy właśnie bardzo dobre geograficzne położenie. Myślę, że to w taki sposób właśnie powinniśmy prowadzić tą politykę, żeby podnieść bezpieczeństwo i umocnić się gospodarczo i wszystko powinno w tej chwili być zrobione, żeby Polska, nie oglądając się na żadne sentymenty, po prostu skupiła się na rozwoju gospodarczym.
No właśnie, mówicie stop ukrainizacji Polski, to jest takie dość kontrowersyjne hasło Konfederacji, bo nie obawia się pan zarzutów, że takie hasła nie służą właściwie Polsce, a służą Rosji, że właściwie zarzuca się wam, że szkodzicie sprawie polsko-ukraińskiej, że to szkodzi i Polsce, i Ukrainie. I co pan na to? Czy nie obawia się pan tej, tego zarzutu, który wokół narodowców często krąży, że są prorosyjscy?
To należy teraz nawiązać do tego, co przed chwilą powiedziałem. Interes narodowy Polski jest na pierwszym miejscu. Nie jesteśmy ani prorosyjscy, ani proamerykańscy, my po prostu my jesteśmy propolscy. Uważam, że jeżeli ktoś jest agentem, to nie powinien chodzić po ulicach i być aresztowany. To jest bardzo prosta odpowiedź. Ten zarzut, te, to stwierdzenie jak stop ukrainizacji Polski jest skierowany do polityki polskiego rządu, a nie w stronę obywateli Ukrainy. I Za każdym razem, kiedy mamy możliwość wyjaśnienia, to, to, to nie ma z tym problemu, żeby nasi rodacy jednak po krótkim wyjaśnieniu zrozumieli, o co chodzi w tej polityce stop ukrainizacji Polski. Myślę, że w tej chwili coraz bardziej odczuwają to na własnej skórze, jak ta pomoc no nie jest, mówiąc krótko, doceniana przez, przez Ukraińców mieszkających na terenie Polski. Zresztą nie tylko, ale wszelkie działania rządu ukraińskiego w przypadku interwencji na, w Światowej Organizacji Handlu, pretensje, że Polska zatrzymuje zboże, że ma dofinansowania. W każdym razie stop ukrainizacji Polski to przede wszystkim też ochrona polskiego obywatela. To nie jest uderzenie w obywateli Ukrainy i to jest zarzut do polityki rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Jest taki zwrot w polskim języku: służba zdrowia. Sposób ma Konfederacja na uzdrowienie służby zdrowia.
Ja myślę, że to w jednym zdaniu albo w jednym słowie można by było powiedzieć. Należy, należy doprowadzić do tego, żeby N F Z, Narodowy Fundusz Zdrowia, miał konkurencję. Po prostu.
Czyli co, wracamy do kas chorych?
Myślę, że to trzeba by było o tym porozmawiać z, z, z ekspertami, ale na pewno sposób wolnorynkowy, czyli powiedzmy, jestem przedsiębiorcą, no więc wiem, rozumiem, jak to działa, kiedy trzeba zabiegać o klienta po prostu, czy w tym przypadku o pacjenta.
No tak, ale w tej chwili jest tak, że nawet prywatna służba zdrowia, y, idzie się do tej prywatnej służby zdrowia, płaci się te dwieście złotych, a i tak trzeba stać w kolejce. Więc prywatna służba zdrowia też nie jest y, sposobem na to.
Ja myślę, że jeżeli jest po prostu bardzo dobry lekarz specjalista, który, do którego każdy chciałby się dostać, żeby być leczony u danego lekarza, to, to myślę, że takie przykłady mamy. Natomiast są też inne, gdzie na, na wiele badań specjalistycznych trzeba czekać po kilka miesięcy, natomiast jeżeli przychodzi się z gotówką w ręku, to, to te, te badania odbywają się po kilku dniach.
PiS wystąpił z takim programem, żeby ulepszyć posiłki w szpitalach. Co pan na to?
No, kiełbasa przedwyborcza, nic innego, po prostu próbują wszędzie, gdzie tylko mogą, coś komuś pokazać, dać i te, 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 te obietnice, te mechanizmy widać tak naprawdę na każdym kroku.
Przechodzimy do rolnictwa. Czy nasze rolnictwo może być przykładem, jak gospodarować w Polsce, czy narzekania rolników, którzy, no przyzna pan, narzekają i właściwie zawsze troszkę narzekają, czy są słuszne? Co jest największym problemem rolnictwa na Podlasiu, w Polsce?
Byłem też członkiem Kongresu Rolnego organizowanych przez Konfederację. Utrzymuję kontakt z wieloma rolnikami na terenie województwa podlaskiego i też uważam, że to jest bardzo ważny czynnik bezpieczeństwa Polaków. To musimy szczególnie zadbać o ten sektor rolnictwa, czyli o, o tych, którzy produkują mleko, dlatego że no, mlekiem Podlasie stoi. E, hodowcy na pewno mają wiele problemów.
Problemów, które są na tą chwilę, ale natomiast już, już sygnalizują problemy, które nadchodzą, bo problem z ceną. Tutaj też warto by było powiedzieć, że to nie tylko rolnicy mają problem, ale za tym idzie problem wśród spółdzielni mleczarskich. Często spółdzielnie mleczarskie wypłacają na przykład, skupują od rolników mleko o dwadzieścia groszy na przykład, czy dziesięć czy dwadzieścia groszy w cenie wyższej niż, powi-, niż, niż powinni. To osłabia znowuż nasze małe spółdzielnie mleczarskie, a niestety spółdzielnie mleczarskie są e, tłamszone przez e, sieci, du-, duże sieci handlowe. Natomiast
A czy mamy możliwość reagowania? Czy mamy możliwość w Unii Europejskiej prowadzenia własnej polityki rolnej?
to jest trudne, natomiast podam taki przykład, kiedy w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Unia Europejska wprowadziła rozporządzenie osiemset siedemdziesiąt, które uwalniały napływ zboża do Polski z Ukrainy. Co prawda procedury weta w tym przypadku są dosyć długie, bo one, one przekładają się często na kilka miesięcy, natomiast no, bez zgłoszenia tego weta no, nic dalej nie można i tak zrobić. I w tym czasie, kiedy, kiedy zostałoby zgłoszone weto przez rząd, można było wprowadzić badania fitosanitarne, bo tam było w tym rozporządzeniu wprost napisane, że takie możliwości były. Czyli rząd Prawa i Sprawiedliwości ani nie zawetował tego rozporządzenia, ani nie wprowadził badań fitosanitarnych na granicy, co mogło uratować na tamten czas rolników, producentów zbóż, pszenicy.
No mówi Pan też o Unii, Unii, ale też hasło Pana, hasło Konfederacji to jest odsunąć rolnika od urzędnika.
Oczywiście, dlatego że, dlatego że te wszystkie rozporządzenia, dyrektywy nakładają, tak, jest tak dużo wprowadzanych przepisów, że urzędnicy kontrolując, nawet licznie kontrolując rolników, nie pozwalają im pracować, skupić się na pracy. Wszystkie te ekosystemy, które są wprowadzane przy unijne, po, ekoschematy, przepraszam, tak, tak, tak.
Ekoschematy. <laughs> Ostatnio to się tak nazywa.
Tego strasznie dużo jest.
Ekoschematy.
I ekoschematy, które są wprowadzane, nakładają obowiązek kontroli. Ja słyszałem o, o takich rekordach, gdzie jeden rolnik w ciągu roku miał sto trzydzieści kontroli. No więc jak ci ludzie mają się skupić na pracy?
Recepta Konfederacji na uzdrowienie gospodarki lub co proponuje przedsiębiorcom po prostu.
No przede wszystkim to właściwie najlepiej byłoby wszelkie całe prawo, ustawy o podatkach zniszczyć i, i stworzyć w minimalnym stopniu na nowo i pozwolić przedsiębiorcom po prostu działać. I to chyba by był najlepszy sposób, żeby ta gospodarka nasza się rozwinęła. Teraz się mówi, że Unia nam po, po, pomogła się rozwinąć i tak dalej. Nie, to, to okazuje się, że Polacy są bardzo przedsiębiorczy, Polacy sobie poradzą i ja bym właśnie przede wszystkim na to stawiał, że jeżeli damy im tylko możliwość To chętnie wszyscy przystąpią do takich działań. Myślę, że ten duch przedsiębiorczości, który jest troszeczkę przygnieciony w tej chwili, się odbuduje i na to bardzo bym liczył, żeby, żeby, tą, żeby tego ducha właśnie gospodarczego odbudować, a wielu przedsiębiorców w tej chwili po prostu jest bardzo zniechęconych do rozwoju, do, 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 do rozwoju, do prowadzenia w ogóle firmy, ponieważ wszystko to, co się dzieje wokół, oczywiście podnoszenie wynagrodzeń minimalnych na siłę, bo przecież wiemy, że to nie rząd Prawa i Sprawiedliwości nie troszczy się o pracownika tak bardzo, tylko chodzi też o, o, o większe wpływy do kasy, bo to wiążą się z tym podatki, składki.
Mówi Pan, że składka zdrowotna to parapodatek i że trzeba stworzyć przedsiębiorcy odpowiedni klimat. Co to znaczy? Może Pan to rozszerzyć?
No, składka zdrowotna jest wprost parapodatkiem, parapodatek. No, parapodatek to jest coś, co, co wprost nie nazywa się podatkiem, nie, obciążeniem fiskalnym, a de facto jest tym podatkiem, ponieważ składka zdrowotna jest w tej chwili opłacana procentowo od dochodu. Tendencje są, żeby tego przedsiębiorcę bardzo mocno, mówiąc kolokwialnie, wydoić. A myślę, że, myślę, że to, to, to forum ekonomiczne w Davos to, to jest ten czynnik, który powoduje, że, że wiele państw, no właściwie Europa Zachodnia, Unia Europejska, kraje, kraje anglosaskie, myślę, że według pewnego schematu działają, dlatego jest tak dużo, często rozmawiam z ludźmi, mówią, że, że, że to niemożliwe, że tylko w Polsce, bo to się dzieje na całym świecie. No to jest pewien mechanizm, który jest właśnie wprowadzany w tej części tak zwanej zachodniej. Właśnie, właśnie taki, taki był grunt dobry do tego, żeby nikt nic nie mówił, nikt się nie, żeby się ludzie nie zastanawiali poza ekonomistami, którzy się na tym znają, że coś tutaj też jest na rzeczy. I, i, i masa tych tarcz została, gospodarka została zatrzymana, chociaż nie musiała, ale wtedy był powód, żeby dać tarczę. Dali tarczę, pojawiło się dużo pieniędzy na rynku, które nie wynikały ani z pracy, ani z wykonywania usługi. To trwało dwa lata. Nikt na to nie zwracał uwagi do tak naprawdę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dopiero na jesień nastąpiła pierwsza reakcja Rady Polityki Pieniężnej, pierwsza tak naprawdę korekta stóp procentowych, gdzie inflacja już była na poziomie dziewięć procent oficjalnie podawana, a realna była piętnaście procent.
No to demografia teraz. Jak sprawić, żeby było więcej Podlasian, jak sprawić, żeby było więcej Polaków?
To, o czym, o czym rozmawiamy w tej chwili, to wszystkie te czynniki, o których rozmawiamy, spowodują, że nastąpi wzrost demograficzny, dlatego że jeżeli będzie, Polacy będą się czuć bezpieczni, jeżeli będą mieli możliwość, będą mieli możliwość rozwoju, planowania przyszłości, a planowanie przyszłości to, to wiąże się z tym bezpieczeństwem, z pewnością i to jakby na, na różnych płaszczyznach, czyli tutaj jest istotne i to bezpieczeństwo zdrowotne, i bezpieczeństwo militarne, gospodarcze, żywieniowe, czy jeszcze też bym dorzucił tutaj sprawy edukacyjne.
I jeżeli to będzie zapewnione, jeżeli Polacy będą mogli spokojnie, nie wiem, planować, będzie ustabilizowana sprawa na przykład brania kredytów, zaciągania na zakup mieszkań i tak dalej, w tej przestrzeni pojawi się bezpieczeństwo i w różnych innych, no to myślę, że to będzie taki naturalny czynnik, że, że ludzie po prostu w związku z tym, że będą się czuli bezpiecznie, będą planowali inaczej przyszłość, a za tym będzie szedł rozwój rodzin, prawda, planowanie dzietności.
A teraz młodzież. Co Konfederacja może zaproponować młodzieży?
A młodzież to wspaniały temat, dlatego że mamy wspaniałą młodzież. Młodzież jest naprawdę wspaniała, polska. A co ma do zaoferowania? Ja przede wszystkim, no jako ojciec też chciałbym na jedną rzecz zwrócić uwagę, że młodzież trzeba słuchać. I ja, ja mam takie nastawienie właśnie, że traktuję młodego człowieka jak takiego samego człowieka, jakim ja jestem, tylko on jest po prostu ode mnie młodszy i mniej doświadczony. Jedną trzecią życia młodzież spędza w szkole i często tam się męczą. Programy są źle przygotowane, nie uczą tego, czego młodzież chciałaby się uczyć. Nikt ich nie słucha na przykład, jakie oni mają obciążenia, a, a, a czego chcieliby się nauczyć. Bo mówią często wprost, my chcielibyśmy się nauczyć wejść w życie, tylko jakby nikt ich nie słuchał. To są takie oczywiste sprawy, za którymi ja bym bardzo mocno postulował, żeby wróciły pewne przedmioty, jak na przykład, nie wiem, zajęcia praktyczne, nie wiem, jak przyszyć guzik pośrednio. Pomysł Konfederacji, którym jest bon edukacyjno-opiekuńczy, załatwiłby w pewnym sensie sprawę, dlatego że bon edukacyjno-opiekuńczy mówi o tym, że rodzic dostawałby możliwość decydowania, gdzie jego dziecko będzie chodziło do szkoły. Dostaje bon edukacyjny w rękę, ten bon idzie za uczniem i w, należałoby uwolnić, stworzyć możliwość dyrektorom wówczas e, konkurowania też między sobą, stworzenia takich możliwości, żeby nie byli, e, żeby nie byli związani pewnymi, e, pewnymi, pewnymi, e, pewnym narzucaniem programów z Ministerstwa Edukacji i żeby rozwiązać im ręce.
Na koniec nasz stały cykl. Kto ty jesteś? Czyli tak naprawdę kim jest Krzysztof Bartosik po godzinach, kiedy nie jest przedsiębiorcą i kandydatem?
Zacząłbym od tego, że w ogóle jestem byłym sportowcem. Kilkanaście lat trenowałem piłkę ręczną i myślę, że no, sport dużo mnie nauczył. Piłka ręczna to też specyficzny sport, bardzo dynamiczny, kontaktowy, zespołowy, także uczy wygrywać, przegrywać, no więc jestem byłym sportowcem i, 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 i mogę powiedzieć, że dzięki temu, że trenowałem, zajmowałem się sportem, no dużo w życiu osiągnięć było na bazie tych doświadczeń sportowych. Natomiast to, co, czym się zajmuję, czym się pasjonuję, no interesuję się ekonomią, ale nie tylko, nie tylko dlatego, że, że zajmuję się tym, ale to, to jest mój konik, rzeczywiście system monetarny, ekonomia e, i historia, natomiast e, uwielbiam gotować.
Słyszeliśmy.
E, uwielbiam gotować, uwielbiam robić kiszonki i tutaj chciałbym i Państwu, i dla Pani bardzo polecić, bo to bardzo zdrowe i wszystkie warzywa można kisić, wszystko kiszę.
Na koniec pół minuty przekazu dla wyborców. Dlaczego właśnie na pana Krzysztofa Bartosika powinien głosować wyborca z województwa podlaskiego? Bo takich posłów będzie tylko czternastu.
Szanowni Państwo, w polityce jestem od niedawna, od dwóch lat i tak jak wielu z Państwa nie mogłem już patrzeć, jak niszczony jest nasz kraj. Chciałem w sposób czynny włączyć się w tą pracę. Mam pięćdziesiąt dwa lata, jestem dojrzałym człowiekiem, sporo osiągnąłem w życiu, ale teraz w taki sposób, w przełożeniu na pracę polityczną chcę zadbać o przyszłość moich dzieci, wnuków i o tych wszystkich niebezpieczeństwach, o których mówiłem dzisiaj. Jeżeli Państwo w taki sposób widzicie te bezpieczeństwa i chcielibyście, żeby naprawdę włożyć w to serce, w walkę o to bezpieczeństwo, to oddajcie na mnie swój cenny głos. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, to był program Podlaskie Wybory dwa tysiące dwadzieścia trzy. piętnastego października ważne wybory i ważne dla Polski referendum. Śledźcie nas na w w w kropka podlaskie dwadzieścia cztery kropka p l, na naszym Facebooku i YouTubie, a skróty naszych filmów także na TikToku. Zapraszam i do zobaczenia w sieci.